Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w moim podcaście Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu. Jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Jeżeli jesteś pierwszy raz, no to witam Cię bardzo serdecznie. Ja łączę rozwój z duchowością. Dlaczego? Dlatego, że kiedy się rozwijałam, szkoliłam, przeczytałam wiele książek, jestem po psychologii, po coachingu, po zarządzaniu, <laughs> uczyłam się całe życie, dalej się uczę. Ale kiedy w pewnym okresie mojego życia jakby bardzo mocno dostałam w kość, dostałam kopa od życia i mocno upadłam, leżałam, można powiedzieć, na dnie. Wtedy zrozumiałam, że te wszystkie książki, szkolenia i to wszystko, co się nauczyłam, jakby pomogło mi w jakimś sensie, bo ja nie mówię, że nie, ale nie dało mi tego, czego ja potrzebowałam, czego potrzebowała moja dusza i moje serce. I jakby zaczęłam szukać, szukać, szukać i znalazłam Boga, znalazłam duchowość i zaczęłam czytać Biblię i w tym momencie, kiedy zaczęłam ją czytać, zobaczyłam, że wszystkie książki, przeczytałam ich setki w swoim życiu, setki książek naprawdę, niektóre dwa razy, niektóre trzy, szkolenia, wszystko <clears throat> jakby znalazłam w tej jednej książce. Biblię czytałam od zawsze, od dziecka pamiętam, jakoś mnie to interesowało, ale nigdy w tak nie wgłębiałam jej, ponieważ z reguły uważamy, że Biblia jest trudna, więc nie chcemy jej czytać, ale kiedy zaczynamy ją czytać pomalutku, i ja zawsze proponuję moim klientom i osobom, z którymi pracuję i Wam też często w podcastach, czy na filmach, czy na live'ach, żeby zacząć czytać Biblię dwie strony, nie kartki, tylko strony dziennie. Jedna strona, druga strona, zaczynając od Nowego Testamentu i po prostu zobaczyć, co się wydarzy. I w taki sposób, jak będziesz czytać, to jakby Nowy Testament przeczytasz w niecały rok. A to, co się z tobą stanie wewnątrz, będzie niesamowite. Dlatego, że <laughs> Biblia jest napisana i tak rzeczywiście jest, jest ostrzejsza niż miecz obusieczny przenikający ciało kości, aż do szpiku kości. Czyli ono przenika aż do twojego DNA, zmienia cię od środka. Serce przenika wszystko i daje ogromny spokój. Więc jeżeli jesteś dzisiaj w trudnej sytuacji, polecam ci serdecznie, żeby zacząć to robić. Jeżeli nie masz takiej realnej książki, to kup sobie proszę gdzieś, nie wiem, nawet w second handzie możesz kupić, w jakiś, po prostu na Allegro, na Olixie, gdziekolwiek, albo możesz iść, nie wiem, do kościoła poprosić, na pewno ci dadzą. A jeżeli nie, to są Biblie internetowe, chociaż jakby preferuję czytać te dwie kartki, przepraszam, strony normalnej Biblii. Ale internetowa Biblia też jest i jak najbardziej można z niej korzystać, szczególnie w podróży, czy gdziekolwiek się jest, na przykład na plaży teraz, czy nie wiem, na hamaku leżysz. Dzisiaj chciałam porozmawiać o prawie przyciągania, dlatego że jest to jeden z rozdziałów mojej książki, która niedawno się ukazała, jednej z najnowszych książek, Jak uleczyć zranioną duszę. I jakby dokładnie przekazuję tam pewne schematy na temat prawa przyciągania, ponieważ ja jakby kiedyś też stosowałam prawo przyciągania, dalej je stosuję, tylko teraz w innym wydaniu. I chciałam pokazać Wam w książce właśnie i opisać, w jaki sposób przedstawione to jest w świecie, a jak wygląda to ze sprawy duchowej. I musisz wiedzieć, że moja książka Jak uleczyć zranioną duszę opisuje i przedstawia rozwój, świat, duszę, serce, ducha, ciebie, twoje emocje i twoje życie i różne przeżycia z perspektywy psychologicznej i duchowej. Dlaczego? Dlatego, że ja, jak powiedziałam, łączę rozwój z duchowością. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że psychologia jest jednym, ale duchowość jest drugim. I kiedy zrozumiesz świat duchowy, będzie ci łatwiej zejść do poziomu psychologii. <laughs> A ja zaczynałam od psychologii i weszłam na duchowość, ale chcę pokazać jakby tobie, żeby było szybciej, żebyś mógł zrozumieć pewne schematy, bo ja musiałam do tego dochodzić latami, a kiedy ty zrozumiesz to i zaczniesz stosować i pojmiesz, będzie ci łatwiej i w życiu po prostu i będziesz szczęśliwszym człowiekiem. Więc, moi drodzy, prawo przyciągania. Zacznę od tego, że kiedyś przeczytałam taką książkę, to była moja pierwsza książka jakby rozwojowa, Potęga podświadomości. Niesamowita książka, fantastyczna, oparta na Biblii. Ale, uwaga, nie wiedziałam tego. Tak, wszystko jest oparte na Biblii, rzeczywiście. Tylko nie ma aspektu tamtego, że jeżeli stosujesz to w taki sposób i działa to w taki sposób, jakie są tego konsekwencje? Bo pytanie jest, od kogo to wszystko dostajesz? <laughs> Opisuję to w książce, także koniecznie sobie przeczytajcie ten rozdział. Nie będę tego zgłębiać teraz, ale chcę Wam coś przeczytać. Chcę Wam przeczytać jeden fragment z Hioba 3:25. Bo to, czego się bałem, spotkało mnie, a to, czego się obawiałem, spadło na mnie. Zobaczcie, Czy to nie jest dokładnie prawo przyciągania? Albo jak mówią, to o czym myślisz, to dostajesz. Jeszcze raz, bo to, czego się bałem, spotkało mnie, a to, czego się obawiałem, spadło na mnie. Tu jest mowa o złych rzeczach, czyli boisz się czegoś, przyciągasz to, tak? Czegoś się obawiasz i spotyka cię to. Prawo przyciągania? Prawo przyciągania. <laughs> Dlatego naprawdę uważam, że Biblia jest niesamowita i wszystko, co ja przeczytałam w książkach, ja znalazłam potem w Biblii. I ten fragment chciałam Wam przeczytać, dlatego żebyście wiedzieli, że jeżeli Ty masz radosne serce, to będą spotykały Cię radosne rzeczy. Ale to nie jest z książek o prawie przyciągania, czy o, nie wiem, o szczęściu, czy to, co siejesz, to masz. Nie, nie. To wszystko zostało już napisane ponad 2000 lat temu właśnie w tej księdze i potem ludzie sobie wyjęli jeden fragment z tego i opisali sobie to w formie książki. I dzisiaj ty się tego uczysz. Dlatego ja bardzo nalegam na to i jakby proponuję moim klientom, osobom i fanom, żeby oni sięgnęli do źródła, czyli właśnie do tej książki, skąd to pochodzi, a nie do substytutów tego, bo to jakby jest potem już opisane, ale źródłem tego była ta jedna księga. I kiedy obawiasz się czegoś, przyciągasz to. I często ludzie mówią, ja to mam pecha. No i oczywiście masz pecha. Dlaczego? Dlatego, że ty jakby sam sobie już wkręciłeś to, że ty masz pecha. Inni ci wkręcili, mama od małego ci mówiła, że ty jesteś pechowcem i tak masz. I jakby jesteś nastawiony na to, że spotykają cię złe rzeczy. Z duchowego punktu widzenia <laughs> zły zrobi wszystko, żeby tak było. A dlatego, że on cię trzyma po prostu na jednym poziomie i ten poziom jest dobry dla ciebie. I nie chce nigdy zły, żebyś ty wybił się trochę wyżej. Dlaczego? Dlatego, że wzrośniesz, że dowiesz się nowych rzeczy, że być może znajdziesz prawdę, że osiągniesz coś, a jemu nie zależy na tobie. Jemu zależy na to, żebyś gnił, żebyś był nikim, żebyś nic nie osiągnął i nic nie zrobił. Żebyś był dupkiem i żebyś była po prostu wredną, nieszczęśliwą, zgorzkniałą kobietą. I wiecie, jest taki drugi fragment, który mówi, i on, chciałam jakby go przytoczyć również, nie mam go tu zapisanego, mam go z pamięci, jest proście z dziękczynieniem, że otrzymaliście. Tak? Proście z dziękczynieniem. O cokolwiek prosicie, proście z dziękczynieniem, że otrzymaliście, że otrzymacie. Czyli co to oznacza? Jezus mówi, proście z dziękczynieniem, że otrzymaliście.
Że otrzymacie. Czyli, że co? Że jak ty czegoś bardzo pragniesz, tak? I prosisz o coś, to uwaga, ty nie prosisz, tylko ty dziękujesz już ja jakby za to, że to już się dzieje, że to już jest. I to jest to samo, <laughs> można powiedzieć, prawo przyciągania, tak? Czyli chcesz czegoś dobrego i jakby i już wiesz, że to już jest, idzie do ciebie, to jest wiara. Tylko znowu pytanie jest do ciebie, czego ty chcesz? Bo jeżeli prosisz o rzeczy, które są złe, niedobre, nieprawe, niegodne, które mogą ranić innych, które mogą sprawić, że wyrządzisz komuś krzywdę, <laughs> to uwaga, kto ci to da? Od kogo ty to dostaniesz? Pytanie do ciebie. Zobacz, to jest duchowa teraz. Ja mówię o duchowych rzeczach. Od kogo ty to dostaniesz, jeżeli ty o to prosisz i czujesz to, żeby to dostać, żeby to mieć? Bo Bóg jest, pamiętaj, że Bóg jest prawdą i Bóg jest prawy. Szatan nie jest prawy, jest kłamcą i ojcem kłamstwa jest napisane. Dokładnie jest napisane w Biblii. I on przychodzi tylko po to, żeby kraść, zabijać i niszczyć. Więc od kogo ty dostaniesz, jeżeli ty o coś prosisz, co jest złe i nieprawe, od kogo ty to dostaniesz? I uwaga, jakie potem będą tego konsekwencje. Bo dostaniesz coś. Najpewniej. <laughs> Ale konsekwencją tego, co dostaniesz, co będzie potem. Pamiętajcie, że każda decyzja jakby niesie ze sobą konsekwencje. Ja jestem też tego świadoma i dzisiaj się uświadomiłam, że zawaliłam wiele spraw i sobie myślę, ja pierdziu, muszę to po prostu naprawić, ale wiem, że to było też z powodu tego, co się działo u mnie w życiu osobistym ostatnio. I jakby się trochę zagubiłam w tym wszystkim. Już doszłam do siebie i mówię, kurczę, aż mówię, jest mi przykro z tego powodu, sama do siebie dzisiaj mówiłam. Ale konsekwencją tego było to, co się wydarzyło u mnie. I jakby nie byłam w stanie tego przeskoczyć, bo ja nie byłam w stanie po prostu emocjonalnie jakby działać na takim poziomie, jakim bym chciała. I jakby przeprosiłam sama siebie. <laughs> Przeprosiłam też Boga, ale wiem, że to nie poszłoby do przodu, bo ja musiałam jakby przejść ten etap tych uczuć, które miałam i teraz mogę iść dalej. I dlatego wiem, że każde działanie ma swoje konsekwencje. Jeżeli ćwiczysz każdego dnia, albo co drugi dzień, albo 3 razy w tygodniu, to konsekwencją tego będzie to, że za miesiąc, ty za 2 tygodnie już będziesz czuć się inaczej, będziesz mieć inne ciało, ale za miesiąc, 3, wow, będziesz odżywiać się inaczej też. Tak? Twoje ciało się zmieni, ty się zmienisz, poczujesz się lepiej, zdrowiej. Będziesz czytać Biblię, Zobaczysz, co się stanie. Ja ci powiem, napełnisz się pokojem, będziesz spokojniejszy, będziesz czuć wolność, miłość, radość, napełniasz się tym. Kiedy pracujesz z kimś, robisz coś, na przykład, no jak jeżeli na przykład jesteś na konsultacjach terapii na przykład, tak? Tak jak przychodzą do mnie osoby, ja widzę, jak one się zmieniają po jakimś czasie, jak one nabierają życia, jak one radują się i cieszą się, jak zaczynają marzyć na nowo, zaczynają wierzyć w siebie, to jest przepiękne. Kiedy pielisz swój ogródek i sadzisz tam i potem pielęgnujesz to, to widzisz potem tego plony. I tak zawsze jest. I dlatego pamiętaj, że prawo przyciągania, ja bym chciała, żebyście przeczytali ten rozdział, to jest niesamowite. I żebyście wiedzieli, że to, co zasiejesz w swoim ogrodzie, <laughs> czyli w swoim sercu, w swoich myślach, to dostaniesz. Czy to będzie dobre, czy to będzie niedobre, czy to będzie prawe, czy to będzie nieprawe. Przyjdzie tego plon, na pewno. I zbierzesz tego plon. Tylko pytanie, jaki to będzie plon i od kogo to dostaniesz. Nigdy nikt ci chyba nie zadał tego pytania, od kogo dostajesz to, czego chcesz. Bo pamiętaj, jeżeli to jest nieprawe, niegodne i złe, ale ty tego chcesz, to pamiętaj, że na 80-90% dostaniesz to, <laughs> ale konsekwencją będzie tego coś innego, bo dostałeś to od kogoś, kto nie jest prawy, kto nie jest, nie życzy ci dobrze. Na chwilę tak, ale zapłata musi być. Więc potem będzie sznureczek i będzie hop, ciągnięcie w dół. Dlatego zobaczcie, jak to jest u ludzi, którzy jakby są tylko emocjonalni albo tylko żyją w świecie i żądzą czegoś. Pieniędzmi, władzy, luksusem i tak dalej. Oni żyją na jakimś poziomie i ja to też opisuję w książce, ale ich dusza nie jest ich. Często oni nie śpią po nocach, albo nie są szczęśliwi, albo ich rodziny są rozwalone, albo mają po prostu już, nie wiem, kilkudziesięczny związek, ponieważ nie mogą znaleźć tego, czego ich serce i dusza pragnie. Ale dlaczego? To są konsekwencje. Co więcej, ludzi, którzy jakby są gwiazdami, popełniają samobójstwa, chociaż mają wszystko, można by było powiedzieć, tak? Dlaczego? No dlaczego? No właśnie.
I uwaga, czy pieniądze są złe? Nie, absolutnie nie są złe. Czy luksus jest zły? Nie, absolutnie nie jest zły. Czy piękno tego świata i jakby rzeczy materialne są złe? Nie, nie są złe. I warto z nich korzystać. I ja je też lubię. Czy samochody są złe? Nie, lubię bardzo. Tylko że jest coś nad tym. I jak postawisz na pierwszym miejscu coś nad tym, to potem dostaniesz to, co jest pod tym. Bóg, rodzina, praca. Taka kolejność. Więc dlatego zachęcam Cię raz jeszcze, żeby przeczytać rozdział z książki Jak uleczyć zranioną duszę. Masz tutaj link na pewno gdzieś pod spodem. I żeby zacząć czytać Biblię. I pamiętaj, czego chcesz, bo to, czego chcesz, dostaniesz. A jeżeli to jest prawe, to od kogo to dostaniesz i jakie będą tego konsekwencje dobre. A jeżeli to jest nieprawe, to że to dostaniesz i jakie będą tego konsekwencje niedobre. I od kogo to wszystko pochodzi. Ściskam Cię, do usłyszenia, do zobaczenia, hej.